Szukasz solidnego i trwałego ogrodzenia dla swojego domu? Wybierz sztachetki metalowe od sztachetki.pl. Postaw na jakość i niezawodność. Postaw na www.sztachetki.pl.
Firma DREWKOM oferuje drewno tartaczne, kominkowe oraz konstrukcyjne. Surowiec certyfikowany, spełniający normy. Transport na terenie całego kraju. Dostępność wielu gatunków rodzimych, jak i egzotycznych. Prosimy dzwonić pod numer 669 404 075.
Sebastian Szczerek, portal Za Ciosem. Dziś goszczę w klubie Oktopus Łódź, a ze mną trener tego klubu Dawid Peplowski, uznawany przez wielu za najlepszego trenera młodego pokolenia. I jak widziałem tu z boku, to naprawdę trening bardzo wymagający. Zawodnicy się przykładają i szczególnie na koniec zauważyłem te mowy motywacyjne, takie krzepiące krew wśród zawodników. Nie jest to często zauważalne w klubach, a ty to wprowadzasz. Ten mental widzę, że u ciebie jest bardzo ważny.
Po pierwsze, najlepszy trener, najważniejsze, żeby był najlepszym trenerem dla swoich zawodników. Resztę mnie, wiesz, podziałów, hierarchii, ustaleń i plebiscytów nie interesuje. Jeżeli moi zawodnicy będą tak uważali, to mi to wystarczy. Tak, od jakiegoś czasu też wprowadziliśmy tam jakąś, wiesz, klubową taką krzyknięcie, to już zawsze było, ale jakby wprowadziłem coś takiego, co na początku dla wielu było krępujące, poniekąd mordę drzeć, ale jakby ja jestem zdania <clears throat> takiego, że jeżeli wstydzisz się jakby mówić o swoich marzeniach, o swoich celach na głos, to znaczy, że wcale w siebie w nie nie wierzysz, więc jakby w ten sposób wyrabiam moich zawodników taki nawyk, że ma być to dla nich codziennością, krzyczeć i jakby, wiesz, krzyczeć, głośno mówić o tym, że są najlepsi, chcą być najlepsi, więc jakby jest to jakaś tam taka, wiesz, element psychologiczny. Wydaje mi się, że każdemu to, wiesz, dodaje po ciężkim treningu takiej jeszcze dodatkowej motywacji, więc jakby od kilku miesięcy to wprowadzaliśmy. Akurat dzisiaj ja krzyczałem, ale zawsze jakby co trening rotuję, wybieram zawodnika, każdy ma krzyczeć, każdy ma nie krępować się, głośno, wiesz, poprowadzić w tych trzech krzyknięciach całą ekipę, całą tutaj naszą pakę i jakby już z tym nikt nie ma problemów. Na początku trochę, wiesz, gdzieś tam krępowali się, gdzie to i tak są, wiesz, spędzamy prawie codziennie ze sobą mnóstwo czasu, po dwa treningi dziennie, więc dla wielu to są najbliższe osoby, więc czemu, wiesz, się wstydzić cokolwiek tutaj robić, nie? Ale no tak, jest to jakiś tam, wydaje mi się, że na morale to wpływa bardzo pozytywnie.
Bardzo dobrze jest właśnie takie coś afirmować, nie tylko jeśli chodzi o sport, ale nawet i życie. No, szczególnym przykładem jest Conor McGregor, który afirmował i dokonał tego właśnie.
Nie, ogólnie tak, to co ci powiedziałem, to jest, nie jestem jakimś jego wielkim fanem, ale no to Conor jakby zaczął o tym mówić głośno, że jeżeli, wiesz, boisz się mówić o swoich marzeniach i celach na głos, to wcale w nie nie wierzysz, więc jakby, wiesz, no robimy to gdzieś tam jak Paweł robił ostatni trening, to krzyknęliśmy wszyscy, kto jest mistrzem, było ustalone, że krzyczymy Paweł jest mistrzem przed treningiem, to ustaliłem, więc Paweł się nawet nie spodziewał, więc też dla niego taki, wiesz, od razu kop motywacji, więc myślę, że bardzo pozytywnie i wszystkim trenerom polecam coś takiego wprowadzić, bo to jakby te więzi trochę i takie, wiesz, zacieśnia jeszcze.
Skoro jesteśmy przy Pawle Pawlaku, jutro gala KSW 96 w waszej rodzimej Łodzi. Jak sam poczucie i jak ogólnie przebiegły te przygotowania tutaj Pawła? Jakie są założenia na jutrzejszy pojedynek?
No, założenie jest takie, że pas ma zostać tu, gdzie w tym momencie jest, czyli w Łodzi. I ma się to nie zmienić, to jest najważniejsze. Wiesz, ja już dawno mamy założenia na walkę, mamy zawsze jakby przeciwnika jakby wyciągnięte wszystkie błędy, które popełnia, wszystkie nawyki takie, które my możemy wyciągnąć, że przekuć na swoją korzyść też mamy, wiesz, tam rozkminione. Też jakby rzeczy, które zawodnik robi, które ma błędy, bo wiesz, nie wszystkie błędy każdy zawodnik, przeciwnik wykorzysta, to zależy od specyfiki już przeciwnika, więc jakby błędy, które popełnia zawodnik, a które przeciwnik może wykorzystać, też mamy gdzieś tam poprawione, wiesz, przy jednym zawodniku, wiesz, opuszczanie lewej ręki przy jakichś akcjach nie będzie stwarzało zagrożenia, a przy innych będzie, to zależy od, wiesz, jakby tego, jaki styl ma dany zawodnik, więc jakby Damian jest, przepraszam, Damian jest jakby tam rozpracowany, przygotowania były całe pod niego, nic się nie zmieniało, wiesz. Paweł, tak jak zawsze, przygotowania pod niego skrojone, jakby optymalnie dopasowane pod niego. Wydaje mi się, że bardzo dobre, praktycznie całe w zdrowiu i pełne wszystko to, co zaplanowaliśmy, może z jakimiś tam małymi odstępstwami zostało zrealizowane, więc jestem zadowolony. Wydaje mi się, że w sobotę jutro zobaczymy Pawła naprawdę w takiej dyspozycji naprawdę dobrej, a to wystarczy. Szybkim Pawlakiem nikt nie wygra, więc jeżeli tylko Paweł będzie szybki na nogach i ogólnie będzie reaktywny, to jestem dobrej myśli. Wszystko czym Damian może zagrozić, spróbowaliśmy przepracować, ale to jest walka i ja już dawno odszedłem od schematu jakichś gameplanów, bo gameplan często się potrafi się sprawić. Wiesz, na Parnasa z Bartosem też mieliśmy gameplan. Oni mieli też na nas jakiś gameplan, a jakby oni wyszli z gameplanem, którego nigdy się nie spodziewaliśmy i my wyszliśmy z gameplanem, który oni się w ogóle nie spodziewali. Wiesz, o co chodzi, bo my byliśmy nastawieni, że Bartos ma w mańkucie się z nim bić, bo wiesz, no realny mańkut z oszukanym mańkutem bardzo często sobie słabo radzi. To jest taki schemat. Wiadomo, że wiesz, to zaczną trenerzy zauważać i te tendencje zaczną się jakby zmieniać, ale naturalny mańkut trudniej sobie radzi z oszukanym mańkutem, tym bardziej jak jeszcze, wiesz, nie wie, czy ten zawodnik wyjdzie w klasycznej pozycji, czy w mańkucie, więc jakby my zmieniliśmy tą pozycję, nagle się okazało, że Parnas wcale nie chciał tak w tej stójce się bić i też klinczował Bartosa, więc wiesz, to jest, wiesz, jakby ja jestem założenia takiego już od dawna, że nauczony na błędach, na porażkach, że nawet jeżeli mamy ofensywnie na przykład pracować z zapasami pod klatką, to w przygotowaniach nie wolno zapominać o tej defensywie i przynajmniej, wiesz, na 3 treningi ofensywne zrób jedną defensywę i w każdą płaszczyznę taką. Jeżeli nawet wydaje ci się, że wiesz, że będziesz ty walkę sprowadzał, to i na 3 treningi tego, wiesz, ofensywnego sprowadzania kontroli z góry zrób jeden wstawania, nie? Więc jakby ja staram się, żeby moi zawodnicy byli możliwie jak najbardziej przekrojowi i żeby potrafili się odnaleźć w każdej sytuacji, nawet takiej, której nie przewidzimy. A Paweł jest bardzo przekrojowym zawodnikiem, to co powtarzam już od zawsze, Paweł w niczym nie jest wybitny, ale we wszystkim jest dobry, co czyni go wybitnym, bardzo dobrym zawodnikiem MMA. I tego jestem zdania i on naprawdę potrafi sobie poradzić w każdej sytuacji i jakby ta przekrojowość największy problem stanowi jego przeciwnikom.
No już toczyliście kiedyś walkę z Damianem Janikowskim, za Pawłem też to przemawia, walczył z UFC z najlepszymi, walczył też kilka tych walk pięciorundowych, to też na pewno wpływa na duży plus, no i trymury będą za wami. W waszej Łodzi gala, no naprawdę coś niesamowitego. Wiemy, że jeśli Paweł by wygrał tą walkę, lub Damian, nie wiadomo jak to się rozstrzygnie, wiadomo, ale kolejnym pretendentem, który mocno dobija się o ten pas, jest Piotr Kuberski. Czy jeśli ta walka przebiegaby po waszej myśli, to bylibyście gotowi na galę KSW 100, żeby znowu Paweł bronił tego pasa?
Słuchaj, wszystko zależy od tego, w jakim zdrowiu będzie Paweł. Paweł ma 35, zaraz 36 lat, więc to też nie jest zawodnik, który będzie 4-5 walk w roku robił, więc Paweł coś tam widziałem na wywiadach przebąkiwał, że bo jeszcze w sumie dzisiaj z nim się nie widziałem, bo tam miał kilogram rano wagi, więc nie byłem potrzebny tutaj. Mogłem przyjechać do Oktopusa, poprowadzić grupę, ale w wywiadach jakichś wczoraj udzielanych widziałem, że on coś tam wspominał, to KSW 100. Słuchaj, mamy sierpień, wrzesień, październik, listopad, 4 miesiące. Wszystko zależy, jak ta walka się potoczy. Przebąkiwał, że chciałby zawalczyć. Nie wiem, czy Paweł tam właśnie nie gadał coś bardziej pod kątem, że on chciałby z Mamedem może zawalczyć, coś takiego, wiesz, medialnego, ale ja Pawła cały czas mam za zawodnika takiego, powiedzmy, 100% zawodnika i to nie jest jeszcze moment na odcinanie kuponów.
To jeszcze rankingowo, tak.
Przyjdzie czas na odcinanie kupony, jeszcze spróbujmy, nie? Sportowo przesuwać, spełniać się. Chciałbym, żeby jeszcze Paweł jednak sportowych walk trochę potoczył, bo ma jeszcze dużo do zaoferowania, a wiesz, a jakby przyjdzie czas na te takie walki, wiesz, no. Nie chcę też mówić, że wiesz, inni te największe legendy i wiesz, gwiazdy KSW odcinają kupony, ale no wiadomo, że też oni już inne walki robią, tak? I duże walki.
Też pięciorundówkę ciężko było tak Mamedowi, żeby...
No właśnie, więc wiesz, więc... A ja na przykład, wiesz, no upierałbym się na pięciorundową walkę, nawet jak to był super fight, jakiś warunek z naszej strony byłby, nie? Bo no
Trzeba szukać swoich takich plusów, które będą normalne.
kurde, no zobacz, Mateusz Gamrot teraz z każdym, kogo chce, to chce pięciorundówki, bo jest inteligentny i wie, że na pięciorundówkach tempa nikt z nim nie wytrzyma jego walki.
Pięciorundówki.
Na 3 rundy na tym poziomie są w stanie wytrzymać, ale na 5 nikt nie wytrzyma tempa Matiego, więc to jest super to, co robi i wiesz, a to tak trochę działa, że wiesz, no chcesz pokazać, że jesteś najlepszy, dawaj na 5 rund się sprawdzimy, zatańczymy w tej klatce, a ty powiesz, że nie, to wiesz, to tak na psychikę działa przeciwnikowi, że powiesz, no to co, powiesz, no to dobra, obsrałeś się, nie, zawalczyć ze mną 5 rund, nie?
Mentalność, tak.
Nie, więc to jest spoko to, co Mati robi, to jest fajne wchodzenie w głowę i tak samo Pawła, ja bym się upierał na 5 rund, więc Ale ogólnie chciałem, żeby z Piotrem Kuberskim, bo Piotrek pokazuje, jest ogólnie mega spoko gościem, gdzieś tam zawsze pionę chwilę pogadamy na backstage, jak się widzimy na KSW, więc spoko, duży szacunek i jeżeli będzie kolejny w kolejce, to Paweł jest mistrzem, jego obowiązkiem jest walczyć z każdym kolejnym jakby wystawionym pretendentem przez federację i jeżeli to będzie Piotrek Kuberski, to zrobimy.
Powiedziałeś tutaj o Mateuszu Gamrocie, wiemy, że będzie walczył teraz z Danem Hookerem. Jak uważasz, łatwy pojedynek dla Mateusza, czy jednak tutaj może być taki znak zapytania, że jednak ta kickbokserska mocna stójka Hookera może być jakimś zagrożeniem dla naszego Polaka w UFC?
Uważam, że może nie łatwy, ale może nie łatwy w sensie, że sobie przejedzie po nim, ale dla Matiego bardzo dobry przeciwnik, ja tak uważam. Wysoki, szczupły. Z Turnerem pokazał to, że wiesz, Turner ostatnio jak widziałem sparingi Turnera ze Stricklandem i Turner był wyższy od Stricklanda, większy, nie? Więc wiesz, im wyższy, im wiesz, to dla Mateusza to jest gorzej.
Łatwiej zapaśnicze.
Zobacz jak trudno Matiemu było z Dariuszem. Wiesz, ja to śledzę też wiesz, no, karierę Matiego, bo jakby jakiś tam chciałbym, żeby moi zawodnicy jakiś też w taki sposób poprowadzili swoją karierę, jak on prowadzi, bo fajnie pokazał, że można, wiesz, sportowo jeszcze dużo działać i tą Polskę naszą fajnie reprezentuje, więc jestem fanem i zobacz, jak wiesz, ciężko było mu z Dariuszem, z takim małym krępiakiem, a zobacz, że z tymi wszystkimi takimi właśnie wyższymi, głównie bazującymi na stójce mu, tak, wiesz, Carukian tak samo niski, wiesz, krępy, też, wiesz, stójka dobra, ale też gość idący w te scramble, młyny zapaśnicze, więc jakby też inna taka, wiesz, budowa ciała.
Dużo łatwiej, tak.
To się nazywa już mniejsza, większa. Wiesz, ektomezo, endomorfik, wiesz jak to mówię. Więc takie szczuplaki, ektomorfiki dla niego są pasującymi przeciwnikami, więc wydaje mi się, że fajnie, znany zawodnik, duże takie nazwisko, wiesz, jeszcze to jest w Australii gala, więc tam będzie, wiesz, jakby pewnie walka wysoko w karcie, więc spoko, ale zawodnik pasujący.
Jeśli chodzi o jutrzejszą galę KSW, wychodzisz jeszcze u kogoś w narożniku, czy tylko sam Paweł Pawlak? I jeśli chodzi o występy zawodników Octopus, to jakie jeszcze szykują się w tym okresie letnim u was?
No, wiesz co, nie, tylko tutaj Pawła mam. Zaraz walczy Kamil Kraska 9 sierpnia, potem Marcinek Krakowiak walczy na sierpniowej gali już ogłoszony został, zresztą więc mogę powiedzieć. I chyba z takich zaplanowanych będzie tyle, nie? Gdzieś tam Bartusiowi coś na wrzesień szukamy, Gładkowiczowi a dalej zobaczymy. Nic poza tym klepniętego nie mamy. Nie?
Marcin dostał bardzo mocnego zawodnika na ten tardo, Muslim Tulszajew, dokładnie jak chyba się nie pomyliłem w nazwisku.
Też mocny zapaśniczo zawodnik, ale i dobry stójkowo. Jak tutaj uważasz, ten kamp Marcina będzie przebiegał tylko tutaj w klubie, czy jednak wyślesz go gdzieś, żeby posparował sobie do innych klubów, czy ściągniesz tutaj też jakichś zawodników takich pod Muslina Tulszewajewa, którzy będą imitowali trochę jego styl?
Wiesz co, gdzieś tam na przykład, tak a propos aktualnie, to na przykład w tamtym tygodniu był u nas Kasper Karski, który skoczył teraz na Radka Paczuskiego, który stylistycznie, jak jutro sobie obejrzycie, nawet jak czy ktoś śledził, to też taki zawodnik nisko trzymający ręce, wiesz, gdzieś tam stopki, jakiś uderzy, z jakichś odchyleń, taki niestandardowy jak właśnie Tulszajew. Więc jakby zobaczymy wszystko, jak to w zdrowiu będzie. Słuchaj, wiesz, no z Bartosem też przed walką tą ostatnią w pierwszej fazie z Grzebykiem. Okej, mieliśmy wyjeżdżać i co, no i złamał nos i tyle z wyjazdu. Więc zobaczymy, jak zdrowie dopiszę. Jak zdrowie dopiszę i wiesz, i jakby będę widział, że tutaj jest możliwość pociągnięcia gdzieś tam poza sobie klubem, w sensie, że wiesz, bo tych jednostek treningowych też jest dużo, to myślę, że tak. Cały czas ktoś tutaj przyjeżdża do nas, wiesz, ma jakoś tam, ja nie mam czasu się z tym afiszować, pokazywać, bo to wiesz, dużo jest do roboty do robienia, więc ale chłopaki przyjeżdżają, jak widzę, że ktoś jest, wiesz, możliwy, tam taki pasujący, jak mówię, Kasper Karski, to zrobił 2 dni z Krakusem też jakieś tam rundki, więc tak, wiesz, no, to trzeba to też, wiesz, Marcin, jak wiadomo, wiecie, z ilu walk wypadł, ile miał kontuzji, więc to też jest zawodnik, z którym ja muszę, wiecie, obserwować, jak on mi reaguje. Nie ma tak, że wiesz, że są zawodnicy, którzy, wiesz, mówią, że są zajechani, ale ja wiem, że oni mogą zrobić, ale są tacy, jak mówią zajechani, okej, to wtedy jest moment, że dobra, to dzisiaj albo robię sobie dwie, albo w ogóle dam kogoś lżejszego, więc wiesz, to jest jak z przygotowaniami do maratonu. Jak będziesz w przygotowaniach do maratonu biegał za każdym treningu maraton, to się do tego maratonu nie przygotujesz, bo się zajedziesz, więc to nie jest tak, że każde sparingi muszą być na śmierć i życie, nie? To chodzi o wykonywanie jakichś tam założeń taktycznych, popracowanie w tej objętości, na tempie, w taki sposób, nie? A walka to już jest walka, to już jest, wiesz, jakby powiedzmy przygotowania to i tak jest zawsze 70% tego, co jest walka. Nigdy nie odwzorujesz walki na treningu, no bo by się pozabijali tutaj wszyscy, wiadomo, nie można tego zrobić, więc wszystko zależy jak tam, wiesz. Mamy obóz po 4.9, mamy Octopus Camp w Zakopanem.
W sierpniu.
Tak, prawie 80 osób jest zapisanych, więc w tym momencie, wiesz, 6. edycja naszego obozu.
Można jeszcze się dopisać, jeśli ktoś by chciał się oglądający?
Do końca, jeżeli dzisiaj, do niedzieli jeszcze tak, bo wskoczyło nam tam parę wolnych miejsc, bo jest okres olimpijski i jakby cosy wszystkie są bardzo obłożone ze względu na ekipy i wiesz, już powoli, wiesz, wylatują te ekipy i to się tam luzowuje i parę miejsc tam nam doszło, ale chyba maksymalnie Jędrzej mi mówił, że do niedzieli mogą się dopisywać, więc jakby ktoś tutaj tam miał ochotę, to tak, 4-9 w Zakopanem i planujemy tam w góry wyjść mocno i będziemy mieli z kim porobić, więc na pewno Marcin będzie miał. Akurat ostatni tak się spasowało, że ostatni mocny, mocny tydzień będziemy na obozie, więc mega końcówkę zaznaczymy, mnóstwo tam będzie chłopaków takich, co wiem, że już jeżdżą na te obozy, któryś raz wysocy też tacy jak właśnie jak Tulszajew, więc na pewno tam mocno przepracuję. No Krasi niestety tam nie, bo akurat po obozie ma walkę, więc to się nie spięło. Więc no, wydaje mi się, że ta końcówka będzie fajna mocno, bo mówię, ten obóz w tamtym roku udał się bardzo mocny. Ostatnia edycja piąta też w lutym udała się mega mocna, 100 osób mieliśmy na obozie i super, krótszy to był, bo to czwartek, niedziela był obóz, ale był naprawdę poziom super, więc myślę, że fajny akcent będzie dla Marcina.
Jeśli chodzi o te zapisy, to trzeba pisać na stronę Octopus Łódź, czy można bezpośrednio do ciebie?
Wiesz co, do mnie albo do Jędrzeja, prezydent Octopus, albo do mnie Peplowski Sport i ja tam będę formularz. U mnie ogólnie na profilu na Peplowski Sport na Instagramie jest w podczepionym linku link do arkusza rejestracyjnego, bo trzeba tam się zarejestrować, bo tam jak wiesz, też mamy ostatni do piątku, też jak do niedzieli ktoś się zarejestruje, może po coś tam uda się, ale to też mamy koszulkę obozową, którą musimy, wiesz, zrealizować, tam wyprodukować, więc jakby to już jakieś fanty, co tam są, to mogą przepaść, nie?
Terminy będą wiadomo.
Ale no wiesz jak to jest. Wątpię, że to wiesz, te 70 parę osób, co jest, do końca dotrwa, za coś komuś się wywali, więc jakieś tam podmianka, coś, więc jakby ktoś się zdecydował, to do końca można atakować, jak najwyżej nie będzie możliwości, to nie będzie możliwości.
No ja dzisiaj, kurczę, będąc tu na treningu, to naprawdę wam polecam także pisać, po prostu jechać na ten obóz, bo naprawdę warto. Ostatnie pytanie o Adriana Bartosińskiego. Wiemy, że te teraz negocjacje z KSW przebiegały raz tak, raz tak, trochę burzliwie, ale wyszło słońce, obydwie strony się dogadały. Prawdopodobnie chyba zobaczymy Adriana, no bo jest taką młodą, mocną gwiazdą Federacji KSW na KSW 100 i czy jego rywalem będzie Andrzej Grzebyk, czy już coś wiecie? Czy już były jakieś po prostu, nie wiem, telefony może?
Nie, jeszcze nic mi nie wiadomo.
Adrian w mocnym treningu już ogólnie jest?
Adrian zawsze jest w mocnym treningu. Adrian zawsze widzi, byłeś, akurat teraz musiał tam, miał coś umówione spotkanie, ale no Adrian cały czas trenuje. To nie jest tak, że wiesz, on wraca na przygotowanie coś, on cały czas jest w treningu i po prostu dorzucamy mocniejsze. U nas się trenuje tak, że poza przygotowaniami do walki po prostu jak czujesz, że się czujesz gorzej, to wiesz, ja wierzę, że moi zawodnicy nie walą w chuj i tylko są ze mną szczerzy. I jak ktoś jest dojechany, to mi mówi, słuchaj, coś mi się stało, to ja mówię, okej, nie rób. Słuchaj, dzisiaj się czuję gorzej, spałem coś, okej, zrób sobie jedną, albo zrób stójkę, nie rób miksów, nie rób MMA, więc Adrian też gdzieś tam pomaga Kamilowi, pomagał, wiesz, gdzieś tam rundę robił z Kamilem, więc gdzieś tam się poszarpaliśmy na sam koniec, więc jest cały czas w treningu, to jest gość, który trenuje cały czas, to nie jest tam, że on wiesz, nie jest sezonowcem, więc, ale czy to będzie Grzebyk, czy nie, pewnie Artur Gwozdz będzie chciał, żeby był to Grzebyk, ale <laughs> mi to jest obojętne, wiesz, Adrian też jest mistrzem i jego obowiązkiem jest walczyć z każdym zawodnikiem, wiesz, co przebąkuje się coś o tym Soldiczu, że wiesz, w łanie
Że ma wrócić do KSW, tak.
nie ma i to jest walka, na którą
To by się sprzedało.
którą ja chciałbym bardzo. Chciałbym, żeby Adrian zawalczył z Soldiczem, bo to jednak jest taka trochę, wiesz, otoczka, że Adrian został mistrzem w momencie, kiedy Soldic odszedł i odblokował kategorię, tak się mówi, nie? Tak samo Paweł. Tak. Więc niech Soldic wróci i chciałbym, żeby Bartos i Paweł zawalczyli z nim.
No ja też bym taką walkę chętnie zobaczył. Ja powiem ci, zapytam o ciebie, bo ty też widzę, że aktywnie bardzo trenujesz z chłopakami, sparujesz. Czy ty jakbyś dostał dobrą ofertę finansową z jakiejś federacji, bo wiem, że teraz te zderzenia trenerów też w klatce zdarzały już się, niekoniecznie w federacjach sportowych. Czy rozważyłbyś taką propozycję, żeby po prostu wejść do klatki i zawalczyć z jakimś też znanym trenerem, nie wiem, Przemysław Szyszka?
Słuchaj, to wszystko zależy, ja nie wiem, czy ja, czy kurde, no wiadomo, że wypadł teraz, ja jestem z Łodzi, jestem tutaj lokalnie, wiesz, Zgierz jest niedaleko, tam, wiesz, no jakby rozpoznawaną osobą w sensie jako sportowy, czy tam dużo znajomych mam, byłem tutaj jako trener w Łodzi też jestem, wiesz, rozpoznawany i jakby, wiesz, jak nie powiem, że jak na przykład Radkowi Paczuskiemu wypadł teraz przeciwnik, to nie dostałem telefonu, bo dostałem telefon, ale ja jestem na pierwszym miejscu trenerem i jakby, wiesz, nie...
Gdyby nie miał twój zawodnik walki, to mógłby rozważyć.
Gdyby to nie była może tak duża walka, tylko może trochę mniejsza walka gdzieś na początku karty, żebym ja mógł być w tej walce i wiesz, zapomnieć już o tej walce, skupić się na tym, to może bym to rozważał, ale raczej jakby na jakieś sumy nawet, które teoretycznie tam mogły paść, to też jakby ja znam swoje miejsce, jakby wiem, jaką ja rolę pełnię i wiem, jak bardzo ufają mi zawodnicy, jak bardzo na mnie polegają. Jakby nie jestem daleki od takich kombinacji, spełnienia swoich jakichś ambicji kosztem zawodników, bo nawet jeżeli zakładamy, bym jakąkolwiek walkę miałbym wziąć i miałbym wygrać, a mój zawodnik by przegrał, to ja, wiesz, ja mam ogólnie takie tendencje do brania na siebie bardzo dużo winy i bym upatrywał w tym winę, więc wiesz, jakby było win-win, to zajebiście, nie? Jakby było lose-win, czyli mi się by noga potknęła, a Paweł by wygrał, to też byłoby spoko, dla mnie nie problem, ale jakby było ten, wiesz, lose-lose albo win-lose, to już w ogóle, wiesz, nie? Nie potrafiłbym się z tego cieszyć, więc jakby mimo jakichś tam, wiesz, aspiracji, a wiesz, ja trenuję, bo lubię to, całe życie to robię, jestem, wiesz, sportowcem od 7 roku życia, więc
A od czego zaczynać, że tak ci mogę wejść w słowo?
od zapasów.
Od zapasów.
Od zapasów, tak, ja całe życie byłem...
Podobnie jak trener Kościelski, też zapasy.
Tak, nie, ja 20 lat prawie, no 18. Byłem zapaśniczo, zawodniczo, startowałem, potem jakby tam były moje perypetie MMA, kontuzje trochę mi uniemożliwiły, to potem już grupa zawodnicza i wiesz, tak jakby, ale no to jest cały czas, wiesz, lubię to, bo wiesz, bo fizycznie jestem w takiej dyspozycji, że jakby mogę gdzieś tam się postawić, jak prasuję stylistycznie, to wiesz, coś tych zapasów potrafię, to mogę też tam pomóc, więc jakby, wiesz, ruszam się typowo z Z tego, że lubię się ruszać, lubię być w jakiejś tam formie, wiesz. A jakby padła jakaś propozycja, która nie kolidowałaby wiesz,
Żebyś nie miał jakiegoś zawodnika na tak.
żebym nie miał innego zawodnika, albo mógłbym, wiesz, po tym zawodniku zawalczyć, to prawdopodobnie bym się zgodził. Dodatkowo jakby, wiesz, honorarium było jakby jakoś tam motywujące plus nazwisko, to pewnie, że tak. Bo wiesz, nie mam nic nikomu do udowadniania, nie mam do stracenia, bo jakby buduję swoją karierę tutaj trenerską i mam zawodników, którzy, wiesz, dosyć dobrze to wszystko idzie, więc no nie wykluczam w ogóle takiego schematu, ale na pewno nigdy kosztem zawodnika, nie? Więc odpowiadając ogólnie na to pytanie, które rozwlekłem całe, to tak, byłbym chętny na takie coś. Kwestia tylko, żeby mi to nie kolidowało, wiesz, z innymi tam obowiązkami, które są dla mnie priorytetem.
No to ja tutaj nawołuję do walki Szyszka Peplowski, bo szczerze, że to bym zobaczył i to by była prawdziwa walka naprawdę trenerów, którzy są bardzo znani, bardzo dobrzy w swoim fachu. No i co najważniejsze, potrafią mówić, czyli na tych konferencjach też byście się sprawdzili i to nie od tej strony takie jak inni, że tam jakieś patologiczne wyzwanie, tylko normalna, merytoryczna rozmowa, bo naprawdę jesteś mega rozmówcą, rozmawiałem pierwszy raz, mam nadzieję, że jeszcze nie raz przed naszymi kamerami pogadamy. Dawid,
Słuchaj, mam nadzieję, że nas patologia nie pochłonie. <laughs> Jeśli do takiego czegoś by doszło i się nie zaczniemy rzucać butelkami.
chyba że ktoś inny się wtrąci, bo nieraz tam tak bywa, że wiesz, dwóch walczy, a trzeci wchodzi i jest inaczej.
No, słuchaj, wiesz, no to jest, kurde, czy to, wiesz, inny trener, czy zawodnik, słuchaj, jakby mówię, byłaby taka możliwość, to czemu nie? To czemu nie, wiesz, i tyle, a czy to, wiesz, gdzieś tam właśnie takie środowisko gdzieś w tym kierunku freakowe, gdzieś tam to jeżeli, wiesz, uda, jeżeli miałbym możliwość jakby odizolowania się trochę od tego, wiesz, wszystkiego, co tam jest, chociaż ciężko, chociaż
Nieraz może jak ten sportowy panel, tak jak teraz jest Adamek, Włodarczyk, coś tam wiesz.
na przykład, to wiesz, nie, a myślę, że bym sobie poradził, bo wiesz, no gdzieś tam też, no nie, no właśnie, ale kurde, no nie po to, wiesz, buduję jakiś wizerunek i pokazuję taki, jaki jestem ja, jacy jesteśmy w Oktopusie, tutaj, żeby teraz nagle pokazać się od strony, bo takiej gorszej, bo dam się ponieść emocjom, nie?
Na język nie chorujesz. <laughs>
Bo na przykład na prywatnie taki nie jestem na co dzień, ale dam się ponieść emocjom i dobrze wiemy, jak to jest i nagle, wiesz, i nagle wszystko to, co gdzieś na coś pracowałem, wiesz, jak jest internet, nie? Ja jakbym nie działał w przestrzeni internetowej, to okej, ale ja w jakiś sposób działam w tej przestrzeni internetowej, nie? Mam jakiś tam swój kanał, gdzieś tam na Instagramie coś działam, więc jakby to wszystko powoduje, że mam jakiś ten bagaż takiego, wiesz, jestem dla wielu osób jakąś tam często, wiesz, wzorem jako trener, na którym się wzorują, podpatrują, co ja robię. Dla innych trenerów młodych na przykład wielu tutaj przyjeżdża do nas i też dużo podpytuję, dużo pomagam, wiesz, ludzie do mnie piszą na spotkaniach, chcą się umawiać, żeby po prostu trener z trenerem porozmawiać ze względu na jakiś tam warsztat, który ma...
Wymiana doświadczeń,
Tak, więc nie chciałbym, żeby, wiesz, żeby to jakby to, co jest moim w tym momencie zajęciem i raczej będzie już do końca mojego, wiesz, zawodowego życia, nad tym się będę chciał skupić, to jakiś tam mój wyskok, nie chciałbym, żeby to zaprzepaścił, nie? I to jest dla mnie najważniejsze.
Rozumiem. Dziękuję, Dawid, za rozmowę. Pozdrawiam, zapraszamy do subskrypcji kanału Za Ciosem, a także obserwacji Oktopus Łódź, Peplowski Sport.
I kanał na YouTube Peplowski Sport też się zapraszam. Dużo beczki, dużo fajnego materiału, więc dzięki.
Subskrybujemy. Dzięki.
Blachy Minda. Firma handlowo-usługowa działająca na rynku od 2005 roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. www.blachyminda.pl.